Jeśli oglądasz ten odcinek, to znaczy, że tak jak ja kochasz second handy albo zastanawiasz się, co w takich szmateksach można znaleźć. Ja przychodzę dzisiaj do Ciebie z odpowiedzią. Jedna z Waszych i moich ulubionych serii, czyli haul lumpeksowy, co udało mi się znaleźć w ostatnim czasie w szmateksie. Zaczynamy! Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstancja i na swoim YouTubie próbuję Ciebie zarazić moją ogromną miłością do zakupów z drugiej ręki, zarówno w second handach stacjonarnych, jak i w second handach online, czy na platformach takich jak Vinted, gdzie można kupić ubrania z drugiej ręki. Dzisiaj haul lumpeksowy, mnóstwo fantastycznych perełek, które udało mi się kupić zarówno w zeszłym roku, przed świętami, jak i teraz już na początku roku tego 2023. Przejdźmy do pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz to coś, co mam obecnie na sobie i jest to tak, słuchajcie, kamizelka. Swoją historię związaną z kamizelkami omawialiśmy już nieraz. Chodziłam do liceum z mundurkami, gdzie kamizelki były wymagane. Na początku je kochałam, później nienawidziłam. Ewidentnie miłość do kamizelek powróciła, ponieważ kupuję ich coraz więcej. Jest to beżowa kamizelka z takimi pięknymi, ozdobnymi rękawami. Tutaj jest taka falbana. Jeśli chodzi o basicowe kolory, to faktycznie w mojej garderobie jest ich o wiele, o wiele mniej, ponieważ ja częściej wybieram intensywne kolory z racji tego, że mój typ urody to zima. Natomiast z biegiem lat zdałam sobie sprawę, że lubię też w garderobie mieć podstawowe kolory ziemi, jak beże, jak brązy, tym bardziej, że weszła na to moda, więc gdzieś pojawiło się tego więcej w second handach, bo oczywiście nie wiem, czy wiecie, ale często jest tak, że w second handach możecie kupić końcówki kolekcji zeszłorocznych z sieciówek i tym oto sposobem trafiła do mnie ta przesłodziutka kamizelka marki Primark. Kupiłam ją w stacjonarnym second handzie, kosztowała 15 zł. Wystylizowałam ją razem z białą koszulą i chyba dlatego też kocham kamizelki, ponieważ kocham białe koszule. I nie lubię, jak biała koszula jest nudna, dlatego lubię ją łączyć z kamizelkami czy z marynarkami i faktycznie w mojej garderobie najwięcej, szczerze powiedziawszy, znajdziecie marynarek oraz kamizelek. Ok, przechodzimy do następnej rzeczy. Tak, tak, tak! I następna rzecz to także będzie kamizelka. Ponownie sklep stacjonarny, jeden z moich ulubionych second hand, milion ciuchów w moim mieście rodzinnym w Chorzowie. I na dziale męskim znalazłam kamizelkę wełnianą w takim biało-kremowym, takim bardziej ecru powiedziałabym odcieniu. Tutaj na filmie, no, przy mocnym naświetleniu z lampy, sztuczne oświetlenie powoduje, że wygląda jak biała, ale trochę ta biel jest jednak złamana. I miałam okazję już ją wystylizować na moim TikToku, jeśli mnie jeszcze nie obserwujecie, tam ta sama nazwa Konstylencja, pokazuję Wam codzienne inspiracje i stylówki i łączyłam tą kamizelkę z niebieską koszulą. Bardzo fajnie to wyglądało. Co prawda koszula jest, nie koszula, tylko kamizelka jest oversize'owa i sama w sobie poszerza, ale z odpowiednimi trikami od Konstancji wystylizujecie nawet oversize'ową rzecz tak, że będzie wyglądać znakomicie. Ta stylówka była mega cute, bardzo mi się Podobała. Linka do TikToka zostawiam Wam oczywiście na dole, a po mojej prawej teraz wyświetla Wam się podgląd właśnie tej stylizacji, którą połączyłam z odcieniami niebieskości. Niebieski w tym sezonie króluje, Winter Wonderland, wciąż mamy zimę, więc wciąż trendy z 2022 na slash 2023 obowiązują, więc jeśli macie coś niebieskiego w swojej garderobie, to oczywiście noście. I tak niebieski pasuje każdemu, tylko zależy od urody i jaki odcień należy do siebie dobrać. Jeśli się zastanawiasz, napisz do mnie, maila masz na dole w opisie, możemy się skonsultować online i wybrać Twoje kolory na zimę, wiosnę, lato i jesień. Przejdźmy do następnej rzeczy. Czy następną rzeczą będzie kamizelka? Tak i nie. Jest to taka kamizelka a la gorset i to bardziej do stylizowania moich cosplayowych przygód. Idealna do pirackiego outfitu, który miałam okazję mieć na sobie na naszej imprezie z przyjaciółką presylwestrowej. Włączyłyśmy sobie Piratów z Karaibów, przebrałyśmy się, zrobiłyśmy tematyczne przekąski. Na moim Instagramie pokazywałam Wam relacje z tego, wiecie, że ja uwielbiam takie zabawy. I idealnie wykorzystałam to do tej stylizacji. Można to też oczywiście przemycić w stylizacji codziennej z białą koszulą, brązowymi spodniami i brązową zwykłą kurtką, albo właśnie tak jak ja pobawić się w jakiś albo imprezę zorganizować ze znajomymi, albo przebrać się dla samej siebie, albo zorganizować sobie sesję zdjęciową. Osobiście polecam. Takie małe rzeczy sprawiają mi ogromną radość i kiedy mam naprawdę ciężki okres w życiu, albo kiedy mam mnóstwo na głowie, to ta odskocznia, taki wiecie, bajkowy świat to jest coś po prostu, co kocham i to uwielbiam. I kupiłam go w sieciówkowym second handzie na totalnej wyprzedaży, kosztował 10 zł. Z kolejną rzeczą wiąże się cute historia. Słuchajcie, moja babcia w swojej kolekcji już miała, bo teraz ja ją <laughs> dostałam, spódnicę w grochy, którą ja pamiętam jako dziecko, nosiła ją cały czas, uwielbiałam tą spódnicę, ponieważ ona była rozłożysta, lubiłam się nią bawić i pamiętam, że kilka lat temu zapytałam babcię, czy nie dałaby mi tej spódnicy, powiedziała, że nie, chociaż i tak chodziła w niej po domu. I w tym roku udało mi się ją przekonać i nie uwierzycie, co udało mi się znaleźć do niej. To jest niesamowite. Już miałam kiedyś taką historię. Powinnam w ogóle zrobić osobny odcinek na ten temat, bo to już jest chyba trzecia taka historia. Zaraz Wam opowiem, o co chodzi, tylko chcę Wam najpierw pokazać. Znalazłam tą bluzkę w grochy na Vinted. Mówiłam Wam o Vinted na początku tego odcinka. To jest oczywiście platforma, na której można sprzedawać i kupować rzeczy z drugiej ręki, co jest oczywiście mega, mega super. I teraz Wam pokażę, jak wygląda spódnica, bo spódnica jest praktycznie identyczna. Nie jest to ta sama firma, sprawdzałam. Zobaczcie. To jest spódnica, patrzę teraz na pogląd, żeby dobrze Wam to pokazać. A to jest bluzka. No wygląda to jak komplet, słuchajcie. I tak jak mówię, sprawdzałam markę. Jeśli chodzi o bluzkę, to bluzka jest Country Casuals, a spódnica Aha, spódnica nie miała metki, tak mi się wydaje. Bo babcia to jest fanka wycinania wszelkiego rodzaju metek. Ale spójrzcie tylko na to, come on, świetny zestaw. I razem założone wygląda to jak sukienka. I słuchajcie, już miałam taką jedną historię kilka lat temu. Mama dała mi spodnie takie w niebieskim odcieniu, transparentne. Jak znajdę jakieś zdjęcie na festiwalu, ja miałam, to Wam wyślę. I zupełnym przypadkiem w sieciówkowym second handzie znalazłam komplet od spodni, górę. I to jest to samo, ta sama marka, ten sam wzór, bluzka miała bardziej intensywne kolory, bo spodnie były bardziej zużyte, ale to było, słuchajcie, tak niesamowite i miałam ten zestaw na festiwalu i wyglądało to mega fajnie chyba z 4 lata temu na Festiwalu. Okej, wiem, że niektórzy z Was lubią moje historie, niektórzy z Was nie lubią, są tu tylko dla haulu szmateksowego, więc staram się to, wiecie, równoważyć. Lecimy dalej. Następna rzecz to coś, czego nie wybieram zbyt często. Nie do końca może jest to spódnica, ale można to nosić jako spódnicę, bo już tak to stylizowałam. Jest to taka halka a la spódnica tutu. Można ją wykorzystać, tak jak mówię, albo jako halkę dla zwiększenia objętości, co też zrobiłam na tegoroczną Wigilię do mojej sukienki w czerwoną kratę świąteczną. Albo można to potraktować jako spódnicę, ponieważ tutaj ten element jest nieprześwitujący. Tutaj też tak dużo jest tego tiulu, że nie prześwituje i miałam ostatnio to w bardzo ciekawej stylizacji, jak już wiecie, ja czasami lubię troszeczkę zaszaleć i odejść od norm. I na TikToku pokazałam Wam ten outfit razem z swetrem takim zimowym, ze srebrnymi akcentami i do tego ta spódniczka i kapelusz. Wyglądało to mega uroczo, bardzo Wam się zresztą podobało, fajny feedback był, co mnie ogromnie, ogromnie cieszy. Przypominam, że linka macie na dole w opisie. Przy okazji, jeśli lubicie moje filmy, każda łapka w górę, subskrypcja czy komentarz podbija mnie wyżej. Jestem tu już z Wami na YouTubie 4 lata. Mam tutaj Was ponad 4000, ale chciałabym po prostu poszerzyć swoje horyzonty, więc jeśli możecie mi zrobić tą małą przysługę, zostawcie kciuka w górze, pamiętajcie o subskrypcji, to naprawdę pomoże mnie podbić do góry. Dzięki. Przechodzimy do następnej rzeczy. Teraz coś, na co polowałam długi, długi czas, jak już też wiecie, jeśli jesteście ze mną tu dłużej, ja mam swoją taką wishlistę w głowie, rzeczy, które poszukuję i w końcu udaje mi się znaleźć, sprawiają mi ogromną radość, wręcz potrójną. I przed świętami, ja zapomniałam pokazać tą rzecz w haulu świątecznym. Nawet mówiłam, że idę na zakupy z myślą o szukaniu tej specyficznej rzeczy i jest to, słuchajcie, welurowa zielona marynarka ze złotymi guzikami. Jeszcze dzisiaj sprawdzałam, czy jej na pewno nie pokazywałam, ale wygląda na to, że jej nie pokazywałam. Jest vintage z tak bufiastymi rękawami. Jej koloru tu trochę łapie ten kolor, ale nie widać aż tak dobrze na filmie. Miałam ją już też w stylizacji na TikToku, więc jeśli chcecie być na bieżąco, a nawet troszeczkę wcześniej wiedzieć, jakie rzeczy udało mi się w second handzie upolować, to na TikToku pokazuję oczywiście wcześniej.
No jest piękna. Kupiłam ją też w sieciówkowym second handzie na totalnej wyprzedaży. Kosztowała 9,90, 10 zł, więc come on! Nawet gdybym miała ją ubrać raz w życiu, ja często też sprzedaję swoje rzeczy na Vinted, więc nigdy mi nie jest szkoda kupić takich rzeczy, które są wyjątkowo oryginalne, bo często mam tak, że na przykład nie jestem pewna danej rzeczy, wychodzę w niej, okazuje się, że jednak nie jesteśmy sobie pisani i po prostu sprzedaję ją na Vinted, więc linka Wam też dam na dole, bo niektórzy z Was może będą zainteresowani rzeczami, które pokazuję w haulu, także będziecie mogli je po mnie przejąć. Często jest też tak, że kupuję jakąś rzecz, wykorzystuję ją do sesji zdjęciowej i tylko na to mi jest ona potrzebna i później ją puszczam dalej. Także link na dole. Przechodzimy do następnej rzeczy. I następna rzecz to też ponownie spódnica, które nieczęsto kupuję i też rzecz, którą <laughs> zapomniałam pokazać w świątecznym haulu. Słuchajcie, grudzień był tak chaotyczny, że naprawdę moja garderoba była jednym wielkim chaosem, bo było mnóstwo zdjęć, mnóstwo wyjazdów, mnóstwo kontentu dla firm, dla których współpracujemy i po prostu zapomniałam. Jest to biała spódnica, zawsze marzyło mi się, żeby mieć białą spódnicę, niekoniecznie na jesień, zimę, tylko bardziej na lato. Natomiast słuchajcie, znalazłam białą spódnicę na zimę. A dlaczego na zimę? Ponieważ ma wyhaftowane renifery. To jest druga fantastyczna rzecz w tym roku z reniferami, <laughs> którą znalazłam. Pierwszą była marynarka, którą pokazywałam Wam w jednym z poprzednich odcinków. I ta spódnica tak ładnie na mnie leży, słuchajcie, a jest naprawdę ciężko przy mojej sylwetce. Jest z kieszeniami, to też dla mnie jest ważne. Jest tak ciężko przy mojej sylwetce, gdzie ja mam dość szerokie biodra, a bardzo wąską talię, znaleźć spódnicę, która nie będzie poszerzać dodatkowo moich bioder, a będzie w miarę rozkloszowana, więc w kształcie litery A, bo takie fasony zazwyczaj poszukuję o odpowiedniej długości. Też na totalnej wyprzedaży, też w jednym z sieciówkowych second handów zapłaciłam za nią 9,90 i nie ubrałam jej na święta, słuchajcie, bo już miałam zaplanowane outfity i trochę żałuję. Jeden dzień świąteczny spędziliśmy w domu i mogłam w sumie w niej chodzić, ale głównie gotowaliśmy, więc bałam się, że ją wybrudzę. Never mind, kosztowała 10 zł, jest wspaniała. Niekoniecznie wyląduje na moim Vinted, chociaż kto wie, kiedyś też bym nie powiedziała, że sprzedam taką jedną kurtkę, którą sprzedałam 2 lata temu, ostatecznie ją sprzedałam, także ze mną nigdy nic nie wiadomo. Jeśli chcesz zobaczyć, co udało mi się kupić jeszcze w tych świątecznych haulach, jeśli lubicie content świąteczny i tak jak ja chcecie sobie co nieco przedłużyć ten świąteczny czas, ja to robię do końca stycznia, to kliknijcie w film wyświetlany po mojej lewej stronie i spędźcie chwilkę dłużej, zobaczcie, co udało mi się wtedy kupić i widzimy się za tydzień. Hej!